Kochani, znowu to zrobiłem i chyba już naprawdę potrzebuję pomocy. W ostatnim czasie fizycy faktycznie dowiedli, że wszechświat się rozszerza, ale dowiedli też, że rozszerza się wolniej niż moja kolekcja gier i okołogrowych szpargałów, co oznacza ni mniej, ni więcej jak to, że światowi grozi zagłada, bo niedługo te graty nie będą się mieściły u mnie w pokoju i po prostu zaczną się wylewać na całe otoczenie. Jeżeli więc waszą wymarzoną śmiercią zawsze było utopienie się w DualSense'ach, to możecie czatować tam pod moim domem. Zapraszam. Ale co poradzę, jak ten głupi kolekcjoner C N tak mnie sprowokował, mówiąc, że kanceluje mnie i że to on robi lepsze growe zakupy. Ha! To teraz zobaczy. C N, wiecie od czego to jest skrót? Od cuchnące nogi albo cały nieumyty. Tak więc w tym filmie Wam pokażę moje ostatnie okołogrowe zakupy i też kilka bardzo fajnych prezentów, które dostałem. Zostawcie łapkę w górę, można też podbić, do dziewczyny pewnie się wstydzicie, ja to świetnie rozumiem, więc chociaż podbijcie film i jedziemy. I tak, tam z tyłu są kapibary, a o co chodzi? Wszyscy lubią kapibary, pomyślałem, że będzie lepszy odbiór. To może najpierw zróbmy sobie kącik kontrolerów, których jak widać wciąż mam zdecydowanie za mało. I na początku pad, o którym do powiedzenia mam najmniej, bo był też zdecydowanie najgłupszym zakupem. DualSense w edycji Astrobot. Jest to już drugi robocikowy DualSense. Ja kupiłem go dlatego, że nie załapałem się na pierwszą wersję, a sami musicie przyznać, że jest iście przeuroczy, prawie jak te kapibary z tła. Astrobot to akurat jest gra, w której DualSense ma swoje miejsce w lore i w całym uniwersum tego świata, tak więc tutaj grając w Astrobota, na pewno jeszcze sobie do Astrobota wrócę, będę się czuł, jakbym wydał prawie czterysta złotych bez sensu, bo i tak na co dzień wolę grać na DualSense'u Edge, którego też mam. No ale pozytywnie bardzo zaskoczyło mnie to, jak wiele detali jest tutaj na obudowie pada, że mamy takie piękne astrobocikowe wgłębienia. Ten nadruk jest bardzo wysokiej jakości, część jest matowa, część jest świecąca. No i absolutnie urzekają mnie te gripy w kolorze pod tytułem opakowanie takiej droższej pasty do zębów, co już mówiłem kiedyś u mnie w szorcie. PlayStation troszkę idzie więc śladami Microsoftu i czasami lepiej wychodzą im pady od gier, ale tutaj akurat wyszła im i gra i bardzo ładny kontroler, tak więc nie żałuję mimo wszystko. To są dwa kontrolery, które dopiero co dostałem, ale bardzo, bardzo chcę je sprawdzić. Są to pady marki Big Big Von. Od razu wzbudza zaufanie, szczególnie Big Big Von Chocolate, co brzmi jak jakaś wyrafinowana nazwa zabawki erotycznej. Oba zostały wykonane z wysokiej jakości mieszanki azbestu i kupolitu. I oba, jeżeli chodzi o markę i cenę, to są takie typowe Chińczyki, bo ich cena właśnie jest absurdalnie niska. Natomiast w przeciwieństwie do typowych Chińczyków, te pady kupicie nie tylko gdzieś tam z AliExpress, ale też są normalnie dostępne w x-komie.
I powiem Wam, że na pierwszy rzut oka, na pierwsze dotknięcie dłonią, chociaż trochę się tutaj uczuliłem i zaczyna mi lekko puchnąć. Ała! Wydają się bardzo, bardzo solidne i bardzo, bardzo wygodne. A powiedzcie mi, gdzie indziej znajdziecie kontroler, który na przykład w cenie stu dwudziestu dziewięciu złotych ma bardzo przydatny ekranik na obudowie. I tutaj nie robię sobie jaj, ten ekran naprawdę, oprócz tego, że pewnie można na nim sobie włączyć Dooma, jest przydatny, bo można zmienić sobie za jego pomocą martwe strefy analogów, zaprogramować dodatkowe przyciski, które oczywiście tutaj są i normalnie to mi się mylą, co jest gdzie, a tutaj jak widać mogę sobie mieć na to podgląd na ekraniku, włączyć tryb turbo, czyli żeby jechał szybciej, oraz ustawić między innymi siłę wibracji, czy to, czy triggery mają wyczuwać wciśnięcie skokowo czy analogowo. Ten jest typowo pecetowy, ten jest do peceta, ale też do Switcha i stąd układ przycisków na odwrót. Znaczy na odwrót to jest w innych padach, Nintendo było pierwsze, więc tutaj mamy A po prawej stronie, a nie na dole. A tego wziąłem sobie na testy dlatego, że mamy tutaj wsparcie dla Amiibo i mamy żyroskop, co w padach do Switcha takich od firm zewnętrznych zdarza się bardzo, bardzo rzadko. Tak więc będę sobie grał i będę sprawdzał, co to warte, a teraz powiem Wam o padzie, o którym już wiem, ile jest wart. To jest też kontroler typowo chiński, tylko że chyba właśnie zwykle mówiąc typowo chiński, ma się na myśli coś nieco innego. GameSir G siedem Pro w specjalnej edycji z gry Wuchang Fallen Feathers, czyli z Souls-like'a, który zebrał ocenę na poziomie siedem osiem na dziesięć i przypuszczam, że mnóstwa fanów na całym świecie nie ma, ale kontroler jest prześliczny. I nie spodziewałem się, że to właśnie limitowany pad związany z jakąś grą wprowadzi do świata padów do Xboxów coś dość nowego, niespotykanego i fajnego. Przede wszystkim to bardzo mi leży ta stylistyka, na przykład przyciski A, B, X, Y, które wyglądają, jakby zostały namalowane, znaczy literki zostały namalowane takimi pociągnięciami pędzlem, jest to po prostu śliczne. Mamy też stację dokującą, która bardzo ładnie na dole świeci się na niebiesko. Mikroswitchowe, to znaczy klikające tak jak myszka, D-pad i triggery. Dwa bonusowe przyciski z tyłu i dwa tutaj przy L i R i to jest o dziwo bardzo, bardzo wygodne. Regulowany klik tych triggerów i właśnie kurczę, zupełnie się tego nie spodziewałem, a może powinienem, bo to jest na bazie jednego z lepszych padów GameSira i lepszych padów tak w ogóle. On jest tak wygodny, tak dobrze leży mi w dłoni, po prostu jest idealnie ciężki jak na mój gust, czyli dosyć ciężki, gałeczki mu chodzą tak smooth, czuć taką jakość premium i jedyne, do czego można byłoby się przywalić, to to, że ten D-pad jest taki dziwny, ale to też spokojnie, bo tutaj w zestawie, w pudełku dodają dwie inne wersje, ponieważ D-pad jest wymienny. O, więc proszę bardzo, jak tamten Wam nie pasuje, to można sobie wrzucić na przykład taki. W opakowaniu jest też limitowany brelok do kluczy z babą i tam jakimś podpisem, że nie wiem, jest tajemnicza i piękna i chętna. Oraz przewód, również wspaniały, wysokiej jakości i również w stylistyce, ale zupełnie niepotrzebny. Znaczy prawie, bo ten pad działa na jednym ładowaniu tak z dziesięć godzin, więc nie aż tak długo, ale ładować to można każdym, a podłączać do konsoli czy do kompa kablem nie trzeba w ogóle. I to jest właśnie ta nowość, no bo to jest pad do P C-ów i do Xboxów. Pady do Xboxów, które nie są od Microsoftu, mają do siebie to, że ich dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent działa tylko po kablu, ponieważ Xbox i Microsoft są głupi, ostatnio z coraz większej liczby powodów, ale ten to jest już od dawna, i nie bardzo chcą licencjonować protokół połączenia bezprzewodowego innym firmom, a nawet jeżeli chcą, to chcą za to dużo pieniędzy. I o ile zwykły GameSir G siedem Pro podłączał się do Xboxa tylko przez kabelek, tak ten, jako chyba też pierwszy pad GameSira i jako jeden z pierwszych w ogóle, działa z Xboxem bezprzewodowo. Więc to jest wielki dzień dla bezrobotnych. Ostatnio konsol Xbox. A tak ogólnie to w życiu bym się nie spodziewał. W tego Wuchanga to pograłem na razie w godzinę. Na szczęście pad obsługuje też inne gry. Ale właśnie myślę, że w najbliższych miesiącach będę go używał z kompem, bo tak bardzo mi się podoba. GameSir dobra firma, jeszcze nigdy mnie nie zawiodła. Ja jeszcze mam taki pad, y, skrzynię biegów od Kamaza, ale to, to później sobie omówimy. Dobra, to teraz szybki przegląd nowych gier w mojej kolekcji. Nowych, nowych gier w mojej kolekcji, czyli nie retro. Mamy tutaj Hyrule Warriors, Age of Imprisonment. I bardzo dziękuję dystrybutorowi Nintendo za podesłanie mi tego oto pięknego pudełka, w środku którego jest nic, co pokazuje o lepszy stosunek Nintendo do tego tytułu i ogólnie do gatunku ludzkiego, ale sama gra jest świetna i jak ja ogólnie nie jestem jakimś wielkim wielbicielem Warriorsów, czyli naparzania we wszystko, co się rusza godzinami, tak ta formuła w połączeniu z dźwiękami, które znam i łaskoczą mnie po uszkach i serduszku, bo kocham je z Zelda Breath of the Wild i Tears of the Kingdom, i w połączeniu ze znanymi bohaterami, którymi mogę kopać dupy innym albo którym mogę kopać dupy, działa to na mnie świetnie. Poprzednie Hyrule Warriors przeszedłem w całości, a to była gra na ze trzydzieści godzin. Tutaj też cisnę każdego dnia i bardzo mi to odstresowuje i daje mi mnóstwo radości. Tym bardziej, że jedynka na pierwszym Switchu działała technicznie bardzo, bardzo źle, a tutaj, no dobra, grafika może nie jest jakaś spektakularna, ale na ekranie dzieje się bardzo dużo i jakoś mi to, jakoś mi to tak aż nie pasuje do Nintendo, że jak to jest możliwe, że właśnie dzieje się, a wciąż jest właściwie nienaganne sześćdziesiąt F P S. Tak więc, jeżeli jesteście fanami Zeldy, polecam, nawet tylko dla tych dźwięków, bo i tak jest taniej niż kupić sobie całą ścieżkę dźwiękową z The Legend of Zelda Breath of the Wild lub Tears of the Kingdom w limitowanej edycji winylowej za niemal tysiąc złotych. Nie mam pojęcia, Kto by po to sięgnął? Oprócz mnie, bo ja już sobie zamówiłem. Mam jeszcze dwie trójki, co brzmi jak coś, co mówiłem zawsze mamie po zebraniu i to miało świadczyć o tym, że moje oceny jednak nie są takie złe. Persona trzy Reload i Little Nightmares trzy. Niestety obie gry są na Game Key Cardach, ale jestem słabym człowiekiem i wciąż jeżeli mam do wyboru cyfrę i Game Key Carda, no to już biorę tego zasranego Game Key Carda, bo może komuś kiedyś sprzedam i przynajmniej jakoś tam wygląda na półce i przynajmniej jakiś tam cartridge jest. Nie lubię, nie popieram, staram się nie kupować, ale w niektóre gry po prostu po ludzku chcę zagrać. I z serią Little Nightmares, czyli takich horrorów, troszkę takich niby dziecinnych, ale jednak horrorów przygodowych, chciałem się zaznajomić już od dawna. I jedynka i dwójka niedawno były w Humble Bundle, czyli takim pakiecie gier, który można było zdobyć za bezcen na Steama, to sobie ogram na Steam Decku albo na tym, na tym Xboxie R O G Ally. Trójka zostanie mi na Nintendo Switcha dwa. Natomiast Persona trzy Reload to gra, którą chciałem skończyć od dawna, ale też jakoś mi się nie udawało, a Switch pasuje mi do tego idealnie. A tutaj już po bożemu i na pełnym kartridżu Final Fantasy Tactics, jedna z najwyżej ocenianych gier tego roku. Jest to odświeżenie starych Final Fantasy Tactics, czyli znakomitych turowych i takich bardzo, bardzo właśnie taktycznych er pe gów. Dopiero zamierzam do tego przysiąść, bo póki co osiemdziesiąt procent mojego mózgu mi się dezaktywowało przez granie za bardzo w Hyrule Warriors, ale jak Hyrule Warriors skończę, to myślę, że będę musiał przejść właśnie jakąś rekonwalescencję umysłu i, i to się nada do tego idealnie. Przyszło mi jeszcze zamówione milion lat temu The Plucky Squire, czyli jeden z najciekawszych, najwyżej ocenianych indyków zeszłego roku, który bardzo ciekawie bawi się perspektywą. I ta wersja, mimo że nazywa się Deluxe, to była bardzo tania, jest jeszcze nieodpakowana, bo ja to przechodziłem w katalogu PlayStation Plus, po prostu chciałem mieć bardzo ładny cartridge i dodatki, z których nigdy w życiu nie skorzystam, a tymi dodatkami są wyjątkowo praktyczne. Ścieżka dźwiękowa na C D autorstwa Mike'a Georgiadesa, którą z pewnością będę sobie regularnie włączał, na przykład na Sedze C D, która o dziwo jest u mnie w domu podłączona. Oraz jest jeszcze artbook, to akurat bardzo ładne, bardzo fajne. Już obejrzałem, też nigdy w życiu do niego nie zajrzę, no ale mam, więc miło. To jest jeden z tych filmów, które możecie pokazywać waszym żonom, żeby udowadniać im, że nie trafiły aż tak źle. Gdybym leciał w kosmos, chciałbym mieć w moim statku taki fotel. To znaczy w zasadzie to chciałbym go mieć wszędzie, ale już trzymajmy się tego motywu kosmicznego, bo to się jeszcze przyda. Pewnie i tak w NASA by mi nie pozwolili. Z zazdrości, dlatego całe szczęście, że akurat nie nadaje się na członka załogi misji kosmicznej, za to idealnie nadaje się do gnicia całymi dniami przed konsolą i kompem. I w takich komfortowych warunkach pilotuję sobie nie jakąś tam pff, marną ziemską rakietkę, tylko statek Samus Aran z Metroida, Arwinga ze Star Foxa albo wszystkie legendarne pojazdy gwiezdnowojenne w Star Wars Squadrons. Ten model Diablo to jest najlepszy fotel, jaki miałem kiedykolwiek i jak tak z rok temu go dostałem i na nim troszkę posiedziałem, to stary fotel innej firmy od razu komuś oddałem.
Najgorszemu wrogowi.
No i w ogóle to Diablo Chairs mi zaoferowali, że do tej reklamy wyślą mi nowy fotel, ale odmówiłem, no bo powiedziałem im, że w sumie po co, skoro na tym siedzę od dawna i wciąż jest idealny i właśnie on jest moim centrum, centrum dowodzenia i centrum mojego takiego mikrowszechświata. A że w Diablo Chairs trwają teraz kosmiczne rabaty do trzydziestu procent, a dodatkowo z moim kodem pisarski Tech dziesięć macie bonusowo jeszcze dziesięć procent zniżki na cały asortyment, to tym bardziej polecam. Pomyślcie, jak dużo to jest czterdzieści procent. czterdzieści procent prędkości światła to jest sto dwadzieścia tysięcy kilometrów na sekundę, czyli można w jedną sekundę trzy razy okrążyć równik albo brzuch twojej stary. Dobra, nieważne. A tutaj, moi drodzy, przyszedł mi cały piękny i jakże bogaty zestaw dla jakże biednego już człowieka gier od Mod Retro. Czyli jeżeli ktoś nie wie, jest taka konsolka Mod Retro Chromatic, która jest Game Boyem współczesnych czasów ze znakomitym ekranem o rozdzielczości jednak oryginalnego Game Boya, czyli jest podświetlany, ma fajne kolorki, chociaż wierne oryginałowi i tak dalej. Świetne kąty widzenia, ale jednocześnie rozdziałkę sto sześćdziesiąt na sto czterdzieści cztery. Ma ta konsolka obudowę ze stopu magnezu, jest taka bardzo, bardzo mocno premium i więcej piszę o niej w magazynie Game Boy Extreme, który już niedługo trafi do sprzedaży. Ale kupiłem sobie te gry i kupiłem sobie tę konsolkę również po to, żeby zrecenzować je prędzej czy później na kanale i dlatego, że przygotowuję retro tydzień związany z Game Boyem Color i tam też akurat Mod Retro Chromatic i gry na niego będą pasowały idealnie. Firma Mod Retro, w przeciwieństwie do Analoga, który przygotowuje też podobne konsolki, czyli Analog Pocket, zajmuje się nie tylko robieniem sprzętu, ale również robieniem sprzętu wojennego. Znaczy oni nie, ale ich właściciel już owszem, tak więc kupując Sabrinę Zapt albo Raymana, wspieracie świat, w którym istnieją wojny i potężny przemysł wojenny. Po, po Ubisoftie to bym się mniej więcej czegoś takiego spodziewał. W każdym razie w Mod Retro wydają w bardzo ładnej formie gierki, które uruchamiają się nie tylko na ich konsolce Mod Retro Chromatic, ale również na oryginalnym Game Boyu Color, a niektóre nawet na pierwszym, pierwszym Game Boyu. One są normalnie na kartridżach, one są z instrukcjami obsługi i jeszcze dorzucają do nich takie zawieszki, bardzo urocze, przynajmniej na razie. O, proszę bardzo, jakie ładne i o, proszę bardzo, jakie ładne. No i jako że zrobili ostatnio promocję, że kupując sześć gier można je mieć w cenie pięciu, to oczywiście uznałem, że jest to okazja życia i warto się zaopatrzyć. Ale akurat one się bardzo ładnie prezentują na półce i wybierałem sobie takie, które są serio fajne. Część z tych tytułów to są nowe gry dostępne często nie tylko na Game Boyu, ale też na przykład na Steamie i świetnie oceniane, a czasami też wydają wznowienia gier znanych kiedyś, tak na przykład ta Sabrina, czy właśnie pierwszy Rayman, to są po prostu gry z Game Boya Color, te same, znaczy tam Rayman chyba ma trochę ulepszone sterowanie, które można teraz wyrwać sobie w folii i w świetnej cenie. Podobnie zrobili na przykład z Baby T-Rexem, którego kupiłem sobie już wcześniej i który tutaj na Mod Retro kosztuje czterdzieści euro, a oryginał, jako że był bardzo rzadki, kosztuje chyba około tysiąca dolarów za kopię z pudełkiem, albo zero dolarów, jak się gra na emulatorze, jak normalny człowiek, ale też zero dolarów, jeżeli weźmiecie udział w konkursie, który niedługo będę miał na kanale, niedługo to znaczy dosłownie za parę dni, bo tam będzie można dzięki Letyshops wygrać, znaczy dzięki mnie, bo ja wymyśliłem nagrodę, ale oni sponsorują to, że takiego Bolt Retro Chromatica wraz z grą będzie mógł ktoś z Was wygrać. Tak więc zostawcie suba, śledźcie kanał. A skoro już o nowych, starych grach, to może pokażę coś, co dostałem od Atari i Playona. Taką bardzo ładną skrzyneczkę, która była zamknięta na kłódkę, która to kłódka teraz posłuży mi na siłowni, bo moja już zardzewiała. Kluczyk zardzewiał, bo trzymałem go często w skarpetce, a wiecie, mi się tam gice pocą, to już się zrobił brązowy i obrzydliwy, tak więc do wyrzucenia jest. A są to nowe gry dostępne na Atari siedem osiemset, które podobnie jak gry na to Mod Retro Chromatic uruchamiają się zarówno na nowym sprzęcie, czyli na Atari dwa sześćset czy na Atari siedem osiemset plus. Niedawno recenzowałem to Atari dwa sześćset w edycji Pac-Man, ale też na oryginałach sprzed wielu, wielu lat. Teraz Atari podjęło współpracę z Namco, dzięki czemu do sklepów trafiają jedne, szczerze mówiąc, moim zdaniem z niewielu gier z tamtej epoki i ze sprzętu Atari, które są wciąż dla kogokolwiek godne uwagi, czyli strzelanka Xevious, Pac-Man Double Feature, czyli jednak udało mi się zdobyć pudełko, bo też o tym mówiłem w moim dłuższym filmie, zapraszam serdecznie. Dig Dug, tego szczerze mówiąc nie znam, oraz Galaga, Galaga, którą bardzo, bardzo lubię i też jest jedną z takich najważniejszych gier z tych pierwszych lat gamingu w domu. I o ile Mod Retro robi swój własny format pudełek, instrukcji i tak dalej, bo tam pewnie Nintendo by ich zabiło, gdyby zrobili to jakkolwiek w inny sposób, o tyle tutaj wszystko jest na licencji Atari, tak więc mamy wydania, które wyglądają dosłownie jak gry z początków lat osiemdziesiątych i mnie ta stylistyka z tą taką lekko odblaskową srebrną barwą, te instrukcje, te kartridże, które też mają swoje osobne case'y, iście urzekają i jest to kolejna rzecz, której pewnie zbyt często używał nie będę, ale cieszę się bardzo, mogąc mieć ją na swojej półce i bardzo dziękuję panie Plaion, że pan mi coś takiego wysłał. Od Plaiona mam też do testów D C sześćdziesiąt cztery Mini, czyli Commodore sześćdziesiąt cztery Mini w edycji Black i szczerze tego jeszcze nie ruszałem za bardzo i pewnie nagram o tym osobny film prędzej czy później. Widzę z tyłu, że jest tutaj oryginalna gra Jogan, ale to jest szczyt bezczelności, nie? Jak jakiś Indianin Jonas. Sama skrzyneczka jest bardzo ładna, natomiast nie działa tutaj klawiatura. To od razu mówię, jak ktoś by się chciał zainteresować, bo takie konsolki często wychodzą i nie jest to raczej przypadek przed świętami, ponieważ jest to uniwersalnie znakomity pomysł na prezent dla starych pryków. A tutaj mam bardzo ładne amiibo od nowego Metroida, które dostałem od żony na urodziny.
Dziwnie robi Nintendo z tymi Amiibo, one co prawda wyglądają teraz dużo lepiej niż jeszcze parę lat temu, widać, że są robione dla największych fanów, są trochę droższe, ale znacznie wyższej jakości, tylko nie mam pojęcia, dlaczego właściwie żadne albo prawie żadne nie wychodzą wtedy, kiedy towarzyszące im gry. I na przykład Metroid będzie dopiero w grudniu, ale to miało premierę już szóstego listopada, ale jakieś inne Amiibo z Metroida będzie dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym, albo Mario Galaxy mamy na Switchu już od jakiegoś czasu, ale też Amiibo będzie chyba dopiero w kwietniu, chociaż to akurat to przy okazji premiery filmu, no ale jakoś tam w każdym razie bardzo im się terminy premier figurek i gier rozjeżdżają. Nie wiem jeszcze, czy ten motor w grze będzie fajny, czy nie fajny. Na tym, na zwiastunie podobał mi się średnio jako element gameplayu, ale trzeba przyznać, że Samus wygląda czadersko. Tylko trochę nie przemyśleliśmy tego, że mój synek kocha motocykle i wszelkie pojazdy, a to już jest drugi mój, który jest w moim pokoju obok takiego z limitki Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, który właśnie jest motocyklem, ale nie kręcą mu się kółka, tak więc synek jest tym niezwykle zawiedziony, ale mnie się podoba. I zaraz sobie domówię jeszcze jedno Metroidziaste Amiibo. Najbardziej to żałuję, że kiedyś, jak byłem jeszcze biedniejszy, po prostu, nie, nie bójmy się tego słowa, nie kupiłem sobie Amiibo z Metroida Samus Returns, bo tam było Amiibo dosłownie nie z Samus, tylko z Metroidem i ten Metroid miał taką galaretowatą i taką mięciutką powierzchnię i to musi być super, ale teraz Nintendo go nie wznowiło, być może dlatego, że jego produkcja była bardziej skomplikowana niż takich zwykłych figurek. No i teraz akurat ta Amiibo na rynku wtórnym kosztuje fortunę. A czekajcie, zobaczę, żeby nie być gołosłownym. No w opakowaniu to sześć stów. No to jest moja definicja fortuny. Kupiłem sobie dwie gry na N E S-a, co jest bardzo miłym zaczątkiem do kompletowania sobie jakiegoś ładnego zestawu pod Retro Tydzień o N E S-ie. N E S jest u mnie podłączony od dłuższego czasu, gram sobie na nim na przykład, czy głównie tak naprawdę w Super Mario Bros. trzy, a te gry kupiłem na potrzebę testowania U-Force'a, czyli najgorszego kontrolera świata, ale akurat Punch-Outa kupiłbym tak czy siak, ponieważ jest jedną z ikon N E S-a i jedną z gier, które moim zdaniem na te konsole zestarzały się najlepiej. Jak pewnie wiecie, jestem purystą i lubię kupować gry razem z pudełkami, ale niestety, jako że N E S jest bardzo, bardzo stary, jest od Nintendo i sprzedawali te gry w kartonach tak cienkich, że nawet Hanka by w nich nie zginęła, pozdro dla kumatych, to teraz dysproporcja cenowa pomiędzy samą grą a grą w opakowaniu jest ogromna i nawet ja stwierdziłem, że gra nie jest warta świeczki. Mario, ok, postaram się zawsze mieć w pudełku, tę trójeczkę akurat mam, ale jakieś Top Guny czy Punch-Outy to już odpuszczę. Będę po prostu starał się mieć więcej gier, które będę mógł Wam pokazać, a nie kolejne zbieracze kurzu. No i na koniec dwie książki, które zmieniają moje życie. Po pierwsze Kompendium P S X-a wydane przez wydawnictwo Open Beta, czyli wydawnictwo Marcina Kosmana, znanego między innymi z tego, że Dowodził kiedyś Poligamią i pisał do P S X Extreme długo, a to jest przepiękne tomisko w formacie A cztery dokumentujące trzydziestolecie historii pierwszego PlayStation, również z wątkami polskimi, takimi jak historia czasopism o grach, o grach na PlayStation w Polsce. Pisali to głównie obecni lub byli redaktorzy P S X Extreme. Ja kupiłem to sobie sam, bo od razu było widać, że to jest naprawdę dzieło wysokich lotów, pięknie złożone. Są też wywiady z twórcami gier, między innymi z Edem Boonem od Mortal Kombat albo z typem, który wymyślił Twisted Metal, a później też chyba God of War'a. Nie wiem, czy jeszcze jest dostępne, ale nawet za te nominalne okładkowe sto czterdzieści złotych moim zdaniem warto, bo dawno nie widziałem polskiej publikacji o grach, a właściwie to chyba nigdy, która wyglądałaby tak świetnie i tak bardzo czuć byłoby od niej miłość do gier. Oczywiście nie licząc mojej książki, która stoi sobie tam i którą też możecie sobie kupić. Będzie mi bardzo miło, jak ktoś zgarnie dla siebie albo na przykład komuś właśnie kupi na gwiazdkę na prezent. Szczególnie, że oceny na przykład na Lubimy Czytać, czy też na stronie Empiku są bardzo, bardzo wysokie. Ale nie dziwię się, bo bardzo się starałem i wiedziałem, że jeżeli ktoś się interesuje tematem, to na pewno mu się spodoba. No i na koniec polska edycja I'm Too Young to Die, czyli wielkiego przewodnika po grach F P S do roku dwa tysiące drugiego. Jest spolszczona książka od wydawnictwa Bitmap Books, w Polsce wydana przez Gamebook, czyli ludzi odpowiedzialnych między innymi za świetną historię Wiedźmina Trójki, czy za książkę Ostatni z nas, która też niezwykle mi się podobała i przeczytałem ją w całości, mimo że nie jestem aż takim fanem The Last of Us i w ogóle książka o jednej grze. Rzadko takie czytam, ale ta była super. W każdym razie jest to wspaniale, też bogato i pięknie wydana rzecz, która jest totalnie niepraktyczna w samym czytaniu, no ale jednak nie to jest tutaj najważniejsze. Zobaczcie, kiedyś to była najpiękniejsza kobieta w świecie gier. Dla nawet nie fanów, tylko koneserów gatunku F P S, do których ja akurat nie należę, jest to moim zdaniem pozycja obowiązkowa, a nawet ja czytając ją jestem bardzo zainteresowany i bawię się świetnie, tylko rzadko znajduję na to czas, ponieważ no właśnie dosyć trudno znaleźć dla swojego ciała naturalną pozycję, w której czytanie takiego kloca jeszcze wydanego poziomo jest komfortowe. Od samego Bitmap Books też teraz jedna książka do mnie leci, taka ilustrowana, głównie ilustrowana, piękna historia kontrolerów do gier, na którą też bardzo, bardzo czekam. Ma być w czwartek. Dobra, czyli zdemontowaliśmy wieżyczkę, uwolniłem się od całego tego śmiecia, który teraz leży pod moimi nogami i będę musiał je sprzątać i roznieść po różnych miejscach domu. Tak więc zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o Diablo Chairs i dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Widzimy się chyba już w poniedziałek i będzie to, myślę, że Retro Tydzień Mini, więc może warto czekać.